Siemanko! Dzisiaj w odcinku wyniki konkursu z serwera Quadron.pl, w którym to do wygrania było moje EQ właśnie na tym serwerze. I tak, zanim przejdę do wyników, z góry chciałbym przeprosić za opóźnienie. Filmik miał być wrzucony w niedzielę 9 czerwca, a dzisiaj już jest... Który dzisiaj jest? 11. Więc 2 dni opóźnienia spowodowane poprawianiem ocen, więc trochę nie miałem czasu. No więc tak, przechodząc do rzeczy, to konkurs wygrywa YouTube'r o niku Solaris X Metin 2. Tak więc Solaris, jeśli oglądasz ten filmik, pisz do mnie PW, na pewno się dogadamy co do odbioru. A ja dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmiku i zapraszam na inne odcinki. Do zobaczenia.